Partnerem kanału jest sieć budowlanych hurtowni internetowych SklepyGT.
Dzień dobry moi drodzy, witamy w kolejnej części remontu na deweloperce. Znajdujemy się w sypialni i jako że jest to sypialnia, będziemy musieli zadbać o to, żeby łóżko, które będzie tu w przyszłości, było dobrze oświetlone. No zobaczcie, że deweloper no przewidział przynajmniej kontakty, że będą tutaj mieli właściciele i sobie od kontaktów pewnie, wiecie, wystawią e, po prostu na szafeczkę nocną jakieś światełko, lampkę i wystarczy.
Lampkę.
No ale wiadomo, że standardy się zmieniają, każdy chce mieć tutaj kinkiet. Najlepiej by było, żeby jeszcze tutaj móc ugasić od swojej strony główne światło, najczęściej robione na krzyżowym, no ale niestety tutaj zabrakło krzyży. Tak więc tego nie będzie. Dlatego zostaliśmy poproszeni, żeby z tego prądu po prostu zrezygnować, przenieść go już, e, wiecie, w miejsce docelowe i zrobić sobie tutaj po prostu prąd taki, żeby mieć nad naszym e, blacikiem, żeby można było ładować telefon i obok, żeby już z tego prądu wyciągnąć zasilanie i zrobić e, tutaj kinkiet po jednej i po drugiej stronie. No i tak też robimy, tak więc zobaczcie, że są zapiski typa porobione na ścianie i musimy sobie teraz po e, znaczyć miejsca, gdzie będziemy wiercić nowe przewody. Na wysokości sześćdziesięciu ośmiu centymetrów będziemy sobie ustawiać dwie puszki i później tu będzie z jednej strony przewód na yy, kinkiet i z drugiej strony będzie przewód na kinkiet.
Kinkiet.
Zbadaliśmy sobie, czy tutaj czasem jakieś przewody nie idą. No chyba oprócz tych dwóch nic tu nie idzie. Na szczęście większość elektryki jest puszczona podłogą, czyli jeśli u góry nie ma żadnych przewodów ani świateł na suficie i tu łączników, tak więc nie powinno być problemu. Więc bierzemy się za rysowanie i zaraz będziemy wiercić.
I dobrze, moi drodzy, na dzisiaj już koniec. Mamy godzinę czternastą trzydzieści pięć, ale jest piątek, kończymy trochę wcześniej. Udało nam się przewody poumieszczać na swoich miejscach. Kamerzysta, nie wywal się, bo tu niebezpiecznie. Więc tak to wygląda. Oczywiście w przyszłym odcinku, jak to się mówi, jak los pozwoli, zajmiemy się przeprowadzaniem internetu, bo internet będzie musiał z rozdzielni pójść na samą górę, na strych. Tak to tu wygląda mniej więcej. Na razie prąd wszędzie jest, żeśmy posprawdzali. Jeszcze do drugiego pokoju, gdzie żeśmy robili, chodźcie. Z tego jestem najbardziej dumny. To tak zwana konstrukcja Palladyny. Prąd mędrujący. Trzeba będzie zdjęcia porobić, żeby potem było wiadomo, ale jest, wszystko działa, już kinkiety są. Z narzędzi, które dzisiaj e, testowałem sobie, bo szefowa mi kupiła, <laughs> bo moje szczypce Stanleya już się zaczęły rozwalać i mi kupiła Yokari. <laughs> E, z tego nie korzystałem, to podpatrzyłem u Krzyśka, u Krzyśka, że ma takie obieraczki, trochę się mi pobawiłem, bardzo fajne.
Ale Krzysio też ma Yokari?
Mhm.
O, widzisz.
Bardzo, a no, on ma co najlepsze. E, tylko że te pistoletowe takie obieraczki, one już są chyba tylko do tego, jak masz ściągniętą e, tą obwolutę, nie?
Obwolutę.
I ściągasz, obierasz sobie żyły. Chociaż tu widzę, że jest jakiś taki nóż tnący. Nie wiem, jeszcze się nie bawiłem, ale to, słuchajcie, niepozorne badziewie takie.
Chyba było.
No widać, że to taki plastik i trochę jakieś kawałki.
Ale kosztowało chyba z siedemdziesiąt parę złotych.
No tam, jak na konstrukcję to drogie, nie? I patrzcie, tu macie takie szczypczyki, nie?
Nie wiem, czy będzie widać. Oj, są widać, no.
Nie? Takie nożyki w zasadzie bierzecie, ściskacie. Trochę siły. Dobra, poszło. O, widzicie? I to jest bardzo fajne, bo możemy sobie obrać, znaczy ja to i tak jak wkładam przewody, to je obieram, ale możemy to sobie włożyć tam głęboko w puszkę i obrać sobie przewód. Zajebiste! To nie jest reklama! A mogłaby być. No i tu jeszcze macie dodatkowo podobieraczkę na dwa i pół, półtora i zero osiem. Co to jest? Półtorówka. I tu są takie te. I obiera.
A pokaż to, jak to wygląda.
No to.
A weź to złącz. O, o tak, widzicie?
No.
Pięknie.
Piszcie mi w komentarzach, ci, którzy mają już taki sprzęt, czy te wszystkie elementy metalowe w tym są wymienne, bo jedyne co się boję, że najszybciej to się powyrabiają właśnie te ostrza i będzie do wyrzucenia. No a szkoda, bo fajny plastik, nie? Tu się to zapina i to się tutaj jak ten.
Jak pan elektryk, teraz wysokich napięć, nie? <laughs> Także tak to wygląda, moi drodzy. Przekucia, przebicia, no niestety jak się potem chce robić pod siebie, no to trzeba robić e, tak jak jest. Tak to iść musiało, e, taką drogą jaką idzie, dlatego żebyśmy po prostu nie mieli później problemów, że tu idzie prąd, no i tu później wychodzi prąd, który będzie zasilany na nasz kinkiet i z drugiej strony jest tak samo. Tak więc jest, działa, wszędzie widzicie, że od razu podłączamy sobie jakieś kontakty, jakieś coś, żeby mieć, ale też żeby sprawdzić, czy wszystko po prostu zostało zrobione poprawnie, żeby później się nie okazało, że jak gips zrobimy, to <laughs> że tu nie będzie prądu. No i tyle w zasadzie. Mamy tutaj jeszcze trochę, wiecie, przekuć, trochę roboty. Sądzę, że w przyszłym tygodniu, jak, jak, jak towar cały dojedzie, to się weźmiemy za e, kolejne elementy, bo elektryka to wiecie, do Luksia, elektryka na kanał. Pozdrawiamy Cię, byku. No, a my w dzisiejszym odcinku już kończymy i zapraszamy na kolejny odcinek, w którym będziemy wykańczać deweloperkę.